I tak jadąc dalej w stronę Italii, przyjaciele włoscy wyjechali, aby podprowadzić tutaj na to miejsce, gdzie te mistrzostwa świata odbywają się coroczne. Tutaj wyścigi tymi szybkimi motorami. Jesteśmy w Brnie. Jesteśmy teraz już w Brnie, tu w miejscu autodromu, gdzie te wyścigi szybkimi motorami się odbywają. Già a Brno, eh, qui sono Roberto, suo, suo figlio, eh, Roberto e Matteo. Eh, vediamo grande giro eh, di G P, MotoGP. <laughs> Primo anno, dici, racconta un po' Roberto.
La prima esperienza, no? Padre Jarek, ospite qua al Motomondiale del team L C R Honda. Ormai siamo diventati grandi amici e stiamo lavorando per grandi progetti insieme. È un vero onore averti qua ospite.
E Matteo, tu sei prima volta o seconda volta?
Ormai sono già sei anni che frequento il mondo della MotoGP grazie a Roberto e è un'esperienza bellissima, è un mondo che accumula tante persone, sicché quando siamo insieme è una bellissima cosa.
Zobaczcie, jaki tu jest olbrzymi huk. W ogóle to nie jest związane nic z ciszą, którą wybrał święty ojciec Charbel. Cari fratelli e sorelle, qui è grande rumore, veramente non paragonabile con nessun modo sulla vita di San Charbel, che è vissuto nel silenzio. Ma, ma io auguro a tutti voi la velocità come quelli sulle moto, velocità, avvicinarsi a Cristo così veloce, non aspettarla. Moi drodzy, ja tylko mogę życzyć w tym miejscu i zaraz dam błogosławieństwo im, abyście tak szybko, tak szybko szli w stronę Chrystusa, jak oni na tych motocyklach. Benedizione. Teraz udzielę błogosławieństwa, oni nie wiedzą, a ja pobłogosławię to miejsce. Anche loro non lo sanno. La, Benedirò questo luogo, che tutto oggi qui a Brno ci sarà in maniera molto buona. Eh, pobłogosławię to miejsce. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo e tutti voi. E Roberto, dici qualcosa? Robert.
No, volevo dire, eh, Padre Jarek, la prima esperienza.
Ksiądz Jarek to pierwsze doświadczenie księdza Jarka. E, e,
Siamo contenti, speriamo di camminare avanti bene insieme.
Jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy razem tutaj. Grazie. Muszę jechać dalej w stronę Italii. Pozdrawiam wszystkich. To coś się podziało. Już mieliśmy z kamerą wśród zwierząt z Chociul, a teraz wiadomości sportowe, program sportowy z Brna. Zobaczcie, zobaczcie, niech, ile nam święty Charbel daje możliwości. Dlatego uwielbiamy Boga również i tutaj. Wielu będzie, będzie tutaj wielu jutro, w niedzielę również. Prośmy też za tymi, którzy tutaj są, no i błogosławię im. Widzimy, wjeżdża na pas, no, mistrz świata dziewięciokrotny Valentino Rossi. Follow me. Valentino Rossi.